Nazywam się Volha Kuśmierska. Jestem Białorusinką polskiego pochodzenia i dlatego mam takie nietypowe imię. Jestem radosną żoną i zwyczajną mamą. Już od dziesięciu lat wspieram kobiety na drodze macierzyństwa. Z powołania i z całego serca jestem położną. W pełnieniu mojej zawodowej misji brakowało mi jednego, najważniejszego szczegółu. By kobieta w stanie błogosławionym chciała najpierw zaprosić Pana Boga do swojego porodu, tak samo jak zaprasza do swojego życia i do swojego małżeństwa. Po rekolekcjach poród może być piękny. Poczułam ogromne natchnienie i pragnienie, by zrealizować projekt Karty porodowe z Bożą mocą. Takie karty pomagają w przygotowaniu się do porodu nie tylko kobiety, ale także małżeństwa. Uspokajają, nadają wyjątkowej atmosfery, a także otwierają duchowy wymiar tego rodzinnego wydarzenia. Można je wykorzystać w ceremonii błogosławieństwa przed porodem, w kręgach opowieści porodowych, w kobiecych spotkaniach. Karty porodowe mogą być szczególnym prezentem dla kobiety w stanie błogosławionym. Rozgość się na stronie mojej zbiórki. Zachęcam do wsparcia tego projektu. Jest to dobra możliwość, by dostać zestaw kart porodowych z Bożą mocą dla siebie czy w prezent dla bliskiej osoby. Jeżeli masz w swoim otoczeniu kobietę, która boi się porodu, zafunduj dla niej zestaw kart porodowych z Bożą mocą, aby była wzmocniona mocą Boga i mocą wiary w tak ważnej chwili narodzin. Zwróć też uwagę na inne nagrody, które przygotowałam dla Ciebie. Jeżeli jednak uważasz, że to jeszcze nie jest dla Ciebie, to proszę, udostępnij tą zbiórkę dalej w świat. Właśnie dzisiaj potrzebuję potwierdzenia, że nie jestem sama i że z Twoją pomocą mogę realizować swoją misję.